Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście na początku zapraszam wszystkich moich subskrybentów do naszej grupy facebookowej prywatnej zamkniętej. Link do tej grupy oczywiście jest w opisie filmu, więc każdego z osobna zapraszam do grupy, jeśli jesteś subskrybentem. Zapraszam także do mojego Instagrama. Link do Instagrama znajduje się także w opisie filmu. Oraz, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam do sklepu s numizmatyka kropka p l. Sklep dla kolekcjonerów. Jest to oczywiście internetowy sklep dla kolekcjonerów. Znajdziecie w tym sklepie, moi drodzy, naprawdę porządne produkty z dobrego materiału. Proszę pamiętać, że S-Numizmatyka ma produkty produkowane w naszym kraju, w naszej ojczyźnie. Więc, moi drodzy, zapraszam na stronę. Na pewno znajdziecie artykuły niezbędne do prowadzenia kolekcji, czy takie, które Wam się przydadzą do prowadzenia kolekcji. Tutaj wyświetla Wam się rabat, który wpisujecie w podsumowaniu zakupów. Rabat brz-, rabat brzmi Rostek dwa tysiące dwadzieścia dwa i to właśnie wklejacie w podsumowanie zakupów i zostanie Wam odjęte dziesięć procent od sumy, którą musicie zapłacić. Więc chyba warto. I warto wspierać polskich przedsiębiorców. Dobra, moi drodzy, dzisiaj ponownie, znaczy to jest chyba bodajże trzeci czy któryś tam z kolei film o złotówce z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Mm, ale przytoczę dane jeszcze dla tej monety, żeby było wiadomo, co z czym się je. Waga monety jednozłotowej jest to dwa przecinek dwanaście grama, średnica dwadzieścia pięć milimetrów. Moneta jest wykonana z y, alum polonu, obrzeże ząbkowane, stempel zwykły, moneta obiegowa. Proszę pamiętać, że dużo monet aluminiowych została początkowo z świeżym stemplem wybita i są to proof-like'i, czyli monety, które łudząco przypominają monety lustrzane, ale monetami lustrzanymi nie są. Po prostu są, po prostu przypominają monetę lustrzaną, ale nimi nie są.
Projektantem monety yy, wzoru tego są trzej panowie. Awers wykonał Andrzej Peter, a rewers Józef Koreń i Anton Hań. Ham. Nakład złotówki z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego, moi drodzy, jest to pięćdziesiąt dziewięć milionów sześćset czterdzieści trzy tysiące sztuk. Bardzo dużo. Bardzo dużo, ale nie tak dużo jak na przykład rocznik osiemdziesiąty, który był wybity w nakładzie stu milionów, czy osiemdziesiąty piąty w nakładzie stu sześćdziesięciu siedmiu milionów, prawie sześćdziesięciu ośmiu, stu sześćdziesięciu ośmiu milionów. Yy, No, nie, bądź nie bądź jest to dość duży nakład. Ale tu chodzi nam teraz o tą wąską datę. Czy tam, jak to woli, cienką. Eee, jeśli chodzi o tą cieniutką datę, moi drodzy, ta moneta naprawdę w pięknych stanach potrafi sporo kosztować, jeśli chodzi o slaby firm N G C i P C G S. No, ja bym się nie spodziewał, że ta moneta jednak nie przekroczy dwóch tysięcy złotych w slabie, a jednak to się stało. Na OneBicie ta moneta została, moi drodzy, sprzedana. Właśnie ogradowana była, żeby nie było, że to nie jest złotówka. Jak widzicie, cieniutka data. Jeszcze rozróżniamy trzy typy, czyli typ A, cienka data, typ B, cienka data i typ C, szeroka data. Typ A, a typ C różnią się tutaj tymi listeczkami. Tutaj listki się nie stykają z te dwa z tym wiankiem, a w typie B one dotykają. Ten prawie dotyka, a tu jest dość duża przestrzeń, a z tej strony dotyka już innego listka, tak? Także to jest łatwo rozpoznać. A wracając, moi drodzy, do tego OneBita, yy, moneta ogradowana przez P C G S z notą M S sześćdziesiąt sześć. Bardzo pięknie wygląda ta moneta. I moi drodzy, moi drodzy, ta moneta, ja tak jak przed chwilą powiedziałem, nie przypuszczałem, że ta moneta kiedykolwiek przekroczy próg dwóch tysięcy złotych. No ale przekroczyła i to dość sporo. Moneta została sprzedana, moi drodzy, za dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć złotych.
dwa tysiące siedemset, nie, dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć złotych, przepraszam. dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć za złotóweczkę z cienką datą. Także jak widać, P R L, ten rzadszy oczywiście, jest w cenie. Monety Proof-like są bardzo drogie, więc jeśli trafisz sobie Proof-like'a, no to masz farta, bo naprawdę ja dużo monet przeglądam w zestawach, więc tego za dużo nie ma. Zresztą ta moneta się tak mocno rzuca w oczy, że y, minąć zwykłą monetę od Proof-like'a, no to już y, można by powiedzieć, że trzeba być ostro y, niewidomym. Dobra, moi drodzy, także przeszukujcie swoje zbiory. Naprawdę, jeśli macie jakieś zestawy monet, które macie nieprzejrzane albo macie przejrzane, ale nie wiedzieliście jeszcze o tym, no to radzę Wam przeszukać taką monetę, przeszukać taką, taki zestaw i wyszukać takiej monety. W stanie naprawdę pięknym, nawet bez gradingu, ta moneta potrafi kosztować około dwieście do trzystu złotych już, ale oczywiście w wybitnych stanach. A nawet i więcej. Musiałbym pogrzebać dokładnie, ile za taką sztukę ktoś zapłacił bez gradingu w pięknym stanie. Ale to jeszcze, jeszcze nastąpi. Oczywiście nie zamykamy tematu rocznika osiemdziesiąt dwa, bo to jest bardzo ciekawy temat. Dobra, moi drodzy, będzie to na tyle. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału. Zwracam się tutaj do osób, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują. O kliknięcie tego przycisku subskrypcji. Mi to bardzo pomoże w rozwoju kanału, a Was to tak naprawdę nic nie kosztuje. Ok, dziękuję za suby, lajki i komentarze, moi drodzy. Więc to by było na tyle. Więc dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!